Siema, siema, witam w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Następnie wejdź sobie w plusik, wpiszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam dziesięć procent do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Metod płatności jest wiele, czy to Blik, czy PaySafeCard, e, czy skinki chociażby, a skinki jak wypłacacie, to bardzo szybko przychodzą, a jeszcze wpłacając z moim kodem e, minimum piętnaście złotych możecie sobie zgarnąć takiego Huntsmana za sześćset złotych, więc naprawdę zachęcam serdecznie. E, no i co, oczywiście macie link w opisie do tego konkursiku i sobie będziecie mogli dołączyć. Tak samo jak macie link do stronki po prostu, także zachęcam serdecznie do skorzystania z najlepszego kodu. E, a teraz tak, przejdźmy sobie do odcinka. Na start darmowa skrzyneczka. Tutaj macie skrzyneczki za levele, taki dodatek, co dwadzieścia cztery godziny można otwierać każdą. Ja otwierałem na poprzednim odcinku Diamonda, więc dziś sobie otwórzmy Emeralda e, i zobaczmy, co z Emeralda nam poleci. Leci nam Amber Fade. No nie najlepiej, ale w ogóle jeszcze macie tutaj za poziomy właśnie te emeraldy, te, wszystkie te poziomy macie po prostu kaskę, którą możecie sobie tutaj odebrać jako dodatek. Ja na razie nie odbieram, na razie to trzymam, jak będzie brakowało mi sianka, bo sobie odbierzemy, ale na razie niech sobie będzie. E, tutaj macie jeszcze w ogóle cashback w postaci jednego procenta z tego, co wydajecie na stronie, więc to też jest dodatkowo spoko rzecz. Przejdźmy sobie do eventu. E, mamy tutaj ranking. E, pierwsza, kto będzie miał najwięcej punktów, czyli ta pierwsza osoba, e, zgarnie sobie M dziewięć, a inne miejsca też mają fajne skinki, co prawda nie aż tak mocne, ale tak czy tak myślę, że warto, bo są tutaj potężne skinki. Tutaj mamy e, dynia, więc sobie klasycznie idziemy na mistrza e, i dostajemy pięć siedem za osiemdziesiąt sześć złotych, ok. Tutaj Zeusik osiemdziesiąt jeden, no i tutaj jeszcze Hyperbestia sto jeden. Dobra, fajne, fajne, ta Hyperbestia spoko. Mamy Marketplace i tutaj za te punkty, e, za, za diamenciki właściwie, możecie sobie kupić czy to balans, czy skrzynki, więc naprawdę spoko, czy nawet skiny, więc myślę, że myślę, że przyjemny dodatek. My idziemy sprzedać sobie przede wszystkim Hyperbestię, ale tutaj mamy e, Pandorki, także je sobie sprzedajemy. No i mamy gruby budżet, dziś możemy balować. E, no i tutaj mamy nowe skrzyneczki eventowe, więc sobie z nich skorzystamy. I wiecie co, zakręćmy sobie na start tą za sześćset, tą za sześćset, niech będzie. trzy tysiące jedno otwarcie, pięciu skrzynek w sensie. I mega lipa. Drugie otwarcie, uhuhu, ale profit. I Carius Fell i Flip Knife Fade, mega fajne, sprzedajemy. Tiger Tooth, ok, to lekki profit. Tej glovesy na zero, nawet lekki profit. Flip Knife Fade kolejny, wiecie co, to ja sobie go zostawię. E, niech będzie sobie w ekwipunku. Otwórz ponownie. Butterfly Marble Fade na zero przecinek jeden jeden siedem procent. No i to lubimy. Kolejny Ikarius. E, dobra. Tego Marble Fade'a sobie zostawimy. Lecimy znowu. Uj, tutaj zabrało. Glovesy.
Oj, zabrało. Tu też zabrało. Dobra, ostatni raz. Dobra, do ostatniego profitu. Uj, teraz zabiera. Kolejny, dziękuję serdecznie. Jeszcze nowa A W P i nowa emeczka. Bardzo fajnie. To M-kę sobie zostawimy, to A W P sobie sprzedamy. E, no i tak, co mamy tu w ekwipunku? No mamy naprawdę przyjemne skiny. Mamy naprawdę przyjemne skiny. I odcinek już się prawie zwrócił. Znaczy obecnie jesteśmy na giga proficie, ale wiecie. Jeszcze tu się wszystko może wydarzyć. Lecimy do tych skrzynek. pięć tysięcy za pięć skrzynek naraz. Pyk. Lipa i to mocna. Ojoj. Ta skrzynka mnie chyba nie lubi, chociaż A W P Meduza teraz spada. Bardzo fajnie. To A W P Meduzę sobie zostawimy na razie. Lecimy dalej. Tu profit, ale nic jakiegoś takiego. O, ten A U G dwa koła, dobra. Nie, to nie profit, to na zero było. Emeczka Fate, spoko. Stawimy sobie emeczkę Fate, albo nie, w sumie mamy już, to możemy ją sprzedać. E, lecimy sobie dalej. Oj, tutaj lipa. Tutaj też lipa. Kolejna emeczka Fate, profit, ale nie jakiś wybitny. Uuu, a nie, to jest na zero. Tak się zaświeciło, myślałem, że te rękawiczki o wiele więcej tu zrobiły roboty. E, dobra. To na zero znowu. Oj, tutaj minus. Mm. Dobra, to wiecie co? E, sprzedamy sobie tą M-kę. Sprzedamy sobie to i sprzedamy sobie to. Te dwa butterfly'e to jest takie nasze zabezpieczenie na dzisiaj. E, idziemy sobie jeszcze otworzyć to kilka razy i zrobimy sobie grubą batelkę. Jak zawsze trzeba jakąś potężną batelkę zrobić. Tutaj minus. Dobra, je, je, jeden profit. Jeden profit chciałem powiedzieć. Trafiamy nowego kałaczkę, trafiamy A W P Meduzę. Mega fajnie. Dobra, tego kałaczka sobie sprzedam. To też A W P Meduzę zostawiam. Mamy tutaj w ekwipunku dwadzieścia osiem koła. Eee, dobra, to to też sobie sprzedaję. Dobra, mamy trzydzieści dwa koła i tam mamy ponad dwadzieścia. Idziemy zrobić bitwę. Jest dzisiaj tak grubo. Dobra, to wiecie co, damy sobie każdą z tych skrzynek. Eee, tylko tak, te sobie damy po jednej, tych sobie damy dwie, tych sobie damy dwie, tych sobie damy trzy, tych sobie damy cztery, tych sobie damy pięć. Albo nie, dobra, wiecie co, walić to tańsze, walić to tańsze, damy sobie tak, dwie takie, dwie takie, trzy takie, pięć takich i damy sobie, nie wiem, dziesięć takich, albo kurde, dajmy sobie, wiecie co, dajmy sobie po dwie i tych dajmy dziesięć i tych dajmy dziesięć. Niech będzie grubo. I no trzy osoby. Lecimy. Pyk. dwadzieścia sześć skrzynek. Odcinek będzie trochę dłuższy, bo długa bitwa, no ale mam nadzieję, że i tak wam się spodoba. Pierwsza skrzynka. Bardzo fajny start. sześćset trzydzieści złotych. To mi się podoba.
My w ogóle levele ciągle nabijamy. U, nowy gloczek, ile on kosztuje? pięćset złotych. Bardzo fajnie. Zaczyna się ta bitwa mega dobrze dla nas. Tutaj kałaszek, też, też najlepszy drop. trzy na trzy na razie najlepsze dropy ze wszystkich. Kolejne, oj, tutaj już nie mamy najlepszego dropu, ale ta koska nie jest jakaś droga, więc nas lekko podgonił sobie, bot fine. Eee, tutaj, tutaj lipa, tutaj lipa. Oj, koska na prawo, koska na prawo. I chyba tracimy prowadzenie. Tak jest, sto złotych, ale przejdziemy do tych droższych skrzynek. Tutaj mega syf. No i tak mamy najlepszy, ale mega syf, no. Tak czy tak. Oj, oj, oj. M K tysiąc siedemset, A W P tysiąc czterysta, a ja syf. Mamy najmniej ze wszystkich. Bardzo mi się to nie podoba. Bardzo mi się to nie podoba. Zobaczmy dalej. Emeczka Fade, dzień dobry, wychodzimy na prowadzenie. trzy trzysta kosztuje sobie taka emeczka. Już kolejny raz w tym odcinku ją trafiamy. Oj, glovesy, one ile? dwa i pół. Okej, mamy porówno. Bot fajny jest tylko z tyłu. Oj, tracimy prowadzenie. Jeszcze w StatTraku dostałem M K. O, teraz ja dostałem. Też w StatTraku. I wychodzimy znowu na prowadzenie o trzy dyszki. Nie wiem, tutaj. Okej. Trzymamy prowadzenie, to się liczy. Tutaj, oj, on lepszego, ale dobra. Dalej mamy prowadzenie, prowadzenie o sto złotych. Tutaj nie wiem. Oj, tracimy prowadzenie. Tracimy prowadzenie, przechodzimy do skrzynek po tysiąc złotych. Zaczynamy chyba nieźle. A jednak w słabym stanie, ale i tak najlepiej ze wszystkich. Oj, omegi. dwa tysiące. dwa tysiące. I się robi nieciekawie. Tutaj mamy po fuel injectorze, ale on w lepszym stanie. A miał minimal wear field tested. Oj, oj. Robi się źle, widzowie, robi się źle. Mamy dwa koła straty. Okej, teraz się przybliży, a jednak się nie przybliżymy, bo w Battle Scar dostajemy M K. O, M dziewięć. Wychodzi na prowadzenie sobie, bot fine. Comebacka zawalił takiego, że to hit. Powiem tak, jak nie trafimy czegoś mega potężnego, jakieś meduski znowu, czy co tego butterfly'a, no to ciężko będzie to skomebackować. Naprawdę ciężko, mamy trzy koła straty i dwie skrzynki do końca. Tutaj fuel injector, lekko się przybliżamy i ostatnia skrzynka by musiała oddać coś mega potężnego. Printstream, nie wystarczy. I to jeszcze Battle Scarred. No niestety. Niestety widzę, przegrywamy tą bitwę, ale mamy jeszcze piętnaście koła i mamy tutaj dwa butterfly'e, więc i tak mamy, i tak mamy profit, i tak mamy profit z tego odcinka, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o konkursie, minimum piętnaście złotych trzeba wpłacić, macie link w opisie. Z moim kodzikiem macie dziesięć procent do wpłaty i dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Link w opisie oczywiście, łapka w górę z dzwonkiem. Widzimy się jutro, trzymajcie się, elo.